Dzień dobry, witamy Państwa w nowym odcinku o prawie przy kawie. Dzisiaj jest ze mną radca prawny oraz rzecznik patentowy, mecenas Rafał Malujda. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dzisiaj będziemy rozmawiali o zawodzie rzecznika patentowego. Czym się zajmuje, jak nim zostać i jakie nowinki pojawiają się w prawie własności intelektualnej. Więc panie mecenasie, zaczynając od ogółu, kim jest rzecznik patentowy i czym się zajmuje?
Rzecznik patentowy jest osobą, która wspiera twórców, przedsiębiorców w szeroko rozumianej ochronie własności intelektualnej i egzekucji tych praw, które zostały przez dany podmiot nabyte, czy danemu podmiotowi przysługują. Jest to, powiedziałbym, bardzo ciekawy zawód. Wykonywać go mogą zarówno prawnicy, jak i inżynierowie. Atutem prawników jest niewątpliwie to, że zawód ten jest wysycony przepisami. Mamy bowiem do czynienia z jednej strony z prawem autorskim, z drugiej strony z prawem własności przemysłowej, a gdzieś na obrzeżach tego całego systemu funkcjonuje jeszcze prawo o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. I poruszanie się, sprawne poruszanie się w tych obszarach, dobór y, instrumentów prawnych, które w danym przypadku należy zaimplementować, jest bardzo istotny. Z drugiej strony nie ma co ukrywać, że jest to zawód z podbudową techniczną, czyli jeżeli prawnicy, do czego zachęcam, przymierzają się do wykonywania tego zawodu, muszą pamiętać, że będą musieli nadgonić wiedzę techniczną z zakresu fizyki, podstaw chemii, obliczeń matematycznych, czy tej nomenklatury, słownictwa fachowego. Natomiast często otrzymuję pytania właśnie od młodych adeptów prawa, czy warto iść w stronę rzecznictwa patentowego, czy dla nas nie jest to za trudne. To moje stanowisko jest takie, że nie, że oczywiście jest to trochę hermetyczny, swoisty język. Z drugiej strony język prawniczy też jest językiem hermetycznym, nie ma co ukrywać, dlatego wydaje mi się, że prawnicy mogą sobie z tym dobrze poradzić.
Czyli możemy powiedzieć, że istnieje popyt i rynek dla rzeczników patentowych do rozwoju.
Jak najbardziej. To jest, powiedziałbym, bardzo wdzięczny zawód z tego względu, że obejmuje naprawdę bardzo wiele obszarów, w których można się realizować. Wydaje mi się, że ciężko znaleźć jest obecnie rzecznika patentowego, który działałby we wszystkich zakresach. Mamy z jednej strony bowiem znaki towarowe, z drugiej strony wzory przemysłowe. Mówię tutaj o kilku takich prawach, które są atrakcyjne dla przedsiębiorców. Kolejno zajmujemy się wynalazkami i wzorami użytkowymi, czyli już tymi rozwiązaniami o charakterze technicznym.
I w każdym z tych obszarów można powiedzieć, że można wypracować sobie specjalizację. Jeżeli ja jako rzecznik patentowy zajmuję się wynalazkami z dziedziny techniki, jaką jest mechanika, czy branża I T, e-commerce, to już jest i tak bardzo, bardzo duże pole do działania i pole do zajmowania się naprawdę mm, dużą działką, powiedziałbym, przedmiotową. I nawet nie mam w tym momencie ani aspiracji, ani możliwości działania w obszarze, w obszarach patentowania wynalazków biotechnologicznych chociażby, gdzie rzeczywiście ta wiedza chemiczna jest już wtedy bardzo, bardzo istotna. Dlatego można świadomie kształtować tą swoją ścieżkę rozwojową i zdecydować, że przykładowo będziemy zajmowali się wzorami przemysłowymi czy znakami towarowymi.
A jak w takim razie zostać rzecznikiem patentowym? Yy, jakiego szkolenia to wymaga?
Należy odbyć aplikację rzecznikowską. Żeby się na nią dostać, trzeba przejść egzamin wstępny, na który składa się test z dziedzin prawniczych, z bardzo różnych obszarów prawa i z podstaw wiedzy technicznej. Po przejściu tego testu, po zdaniu egzaminu na aplikację, odbywamy aplikację na rzecznika patentowego w Izbie Rzeczników Patentowych w Warszawie. Musimy jeździć do, do Warszawy na zajęcia i na praktyki. Na praktyki do Urzędu Patentowego i, i do sądów zajmujących się przedmiotową materią. No i jest to bardzo atrakcyjne, trochę wymagające, nie ma co ukrywać. Natomiast te trzy lata, bo tyle trwa aplikacja rzecznikowska, szybko mijają, a rzeczywiście mamy szansę poznać i wiedzę i doświadczenie rzeczników patentowych i radców prawnych, którzy też te zajęcia prowadzą, sędziów i wszystkie inne osoby, które w tym obszarze, że tak powiem, funkcjonują w praktyce. Na zakończenie aplikacji, tak jak w, w przypadku każdej innej aplikacji, mamy do czynienia z egzaminem zawodowym, egzaminem na rzecznika patentowego, który wieńczy, że tak powiem, całą tą ścieżkę.
Czy w takim razie mógłby Pan nam opowiedzieć o innej dziedzinie prawa, jaką zajmuje się Pan y, poza prawem własności intelektualnej? Bo wspominał Pan o y, prawie y, nowych technologii, prawie e-commerce.
Tak, i mm, ta perspektywa, bo wykonuję zarówno zawód radcy prawnego, jak i rzecznika patentowego, pozwala mi zajmować się mm, sprawami, które y, przynależą, powiedziałbym, z jednej strony do zawodu rzecznika patentowego, ale z drugiej strony y, doskonale mogą działać w tych obszarze, obszarach również radcowie prawni. I taką, takim obszarem, taką działką jest prawo nowych technologii.
które z jednej strony można, którym można zajmować się dokonując zgłoszeń wynalazków implementowanych czy wdrażanych za pomocą komputera. Jest to ciekawa materia i tutaj działamy jako rzecznicy patentowi. Z drugiej strony cała warstwa regulaminowa, ochrony znaków towarowych, gdzie z powodzeniem przed Urzędem Patentowym mogą występować również radcowie prawni i adwokaci. Jest tą warstwą, powiedziałbym, też związaną z przepisami prawnymi, analizą przesłanek możliwości uzyskania ochrony, kolizyjności pomiędzy znakami, oceny potencjalnych naruszeń i oceny szans na roszczenia i kwantyfikacji tych roszczeń, czyli działka, powiedziałbym, którą z powodzeniem zajmują się radcowie prawni i adwokaci. Dlatego też patrząc bardzo szeroko i mając na uwadze zmiany, które na poziomie prawodawczym teraz się dokonują, jest to rzeczywiście szalenie ciekawa działka. W marcu tego roku, kilka czy kilkanaście dni temu, Parlament Europejski przyjął finalną wersję aktu o sztucznej inteligencji, który reguluje, czy ma, ma ambicje uporządkować rynek chociażby dostawców narzędzi sztucznej inteligencji, operatorów, użytkowników, tak, żeby, żebyśmy byli świadomi coraz bardziej, co za tymi narzędziami sztucznej inteligencji się kryje, jakie mechanizmy tam funkcjonują. Teraz do tego potrzebna jest po części taka wiedza techniczna w zakresie zrozumienia um, narzędzi I T, a z drugiej strony wiedza i analiza prawna, żeby wiedzieć, co podpowiedzieć klientowi, co podpowiedzieć stronie umowy, która będzie zamawiała narzędzie I T u dostawcy usług I T. Dlatego też y, powiedziałbym, że jeżeli patrzymy bardzo szeroko na ochronę własności intelektualnej, na prawo nowych technologii, prawo e-commerce, to są to dziedziny, które bardzo mocno się przenikają, są bardzo mocno ze sobą powiązane i rzeczywiście prawnik, radca prawny, adwokat, rzecznik patentowy, który w tym obszarze działa, ma naprawdę bardzo, bardzo duże pole do zajmowania się ciekawymi sprawami.
Wspominał Pan o sztucznej inteligencji, która jest na ustach wszystkich już od długiego czasu. Czy generuje ona jakieś zagrożenia lub wyzwania e, dla systemów prawnych, no i dla zawodu rzeczników patentowych?
Wydaje mi się, że musimy patrzeć na narzędzia sztucznej inteligencji jak na każde kolejne narzędzie, które będzie wspierało naszą pracę. Wydaje mi się, że niezależnie od wykonywanego zawodu, tam gdzie pojawia się sztuczna inteligencja, obawy o to, czy i na ile ona zastąpi człowieka, są płonne, bo być może w zakresie podstawowych prac tego człowieka zastąpi, czy wyręczy, czy przyspieszy jego pracę. Natomiast tam, gdzie na koniec dnia decydują ludzie, to i tak ludzie będą chcieli porozmawiać z ludźmi, żeby zrozumieć określone procesy, upewnić się, czy podejmują prawidłowe decyzje.
A w związku z opisem zajęć, jakimi zajmuje się rzecznik patentowy. Jakie z punktu widzenia profesjonalisty zauważa Pan najczęściej błędy osób, które składają wnioski patentowe lub, lub przy rejestracji znaków towarowych?
Brak profesjonalnego wsparcia prawno-technicznego i nie mówię tego tylko z tego względu, żeby, że tak powiem, wzmacniać usługi kolegów radców prawnych i rzeczników patentowych. Natomiast rzeczywiście tak jest. Tam, gdzie twórcy podejmują się dokonywać zgłoszeń indywidualnie, to wielokrotnie w przypadku otrzymania decyzji odmownej i konieczności odwoływania się w Urzędzie Patentowym od takiej decyzji, sytuacja może być bardziej skomplikowana, może być bardziej trudna. To, co mnie osobiście dziwi, czy cały czas zaskakuje, to to, że przedsiębiorcy, niezależnie czy są początkującymi startupami, początkującymi przedsiębiorcami, czy mówimy o dojrzałych organizmach i firmach o strukturach holdingowych, to popełniane są te same błędy. Wielokrotnie zdarza się, że startup, firma technologiczna, firmy, które aspirują do działania w branży nowych technologii, wielokrotnie zdarza się, że w tym pędzie takim czy, czy chęci poinformowania całego świata o tym, co robimy, dlaczego coś robimy, ujawniają na swoich stronach internetowych istotę wynalazku, a później kierują się do rzecznika patentowego z prośbą o to, żeby wesprzeć proces uzyskiwania patentu na tenże wynalazek, co jest już wtedy wykluczone, gdyż jednym z czynników czy z warunków uzyskania ochrony na wynalazek jest nowość i to w skali światowej. I tą nowość wielokrotnie sami sobie wykluczamy. Zdarza się, że naukowcy publikują swoje artykuły przed dokonaniem zgłoszenia w Urzędzie Patentowym i to również może zdyskwalifikować, czy też samo zdyskwalifikować, jeżeli można tutaj takiego sformułowania użyć, nasz wniosek patentowy. Identycznie, i to jest dla mnie najbardziej zaskakujące, wielokrotnie przedsiębiorcy, czy mali, czy duzi, nie dbają o swoje znaki towarowe, o tą warstwę reputacji w swojej działalności, która jest szalenie ważna. I tutaj dwa takie ciekawe przykłady z ostatnich lat, powiedziałbym. Jeden już się zakończył ugodowo i pozytywnie. To jest y, y, przypadek projektu Arduino. Zakładam, że y, wielu z Państwa y, projekt znany. Mówimy tutaj o tych małych programowalnych płytkach, które y, można wykorzystywać do bardzo różnych zastosowań. Y, I w tamtym projekcie doszło do sporu pomiędzy twórcami tego projektu. Y, Zostały złożone wnioski patentowe w, w różnych jurysdykcjach i pozwy wzajemne również w różnych jurysdykcjach. Pojawiły się nawet publikacje, bo spór Przetoczył się również w tej warstwie medialnej. Pojawiały się pytania, kto jest prawdziwym Arduino, czyli who's the real Arduino. I rzeczywiście ten projekt, on był projektem wyrosłym z takiego koleżeństwa studenckiego i na tamtym poziomie wystarczyło porozumienie na jednej stronie kartki papieru. Wystarczyło ustalić, komu przysługują prawa do domeny, do nazwy, kto jest twórcą nazwy, czy jesteśmy współwłaścicielami, czy też nie. I, i to już by zabezpieczyło przynajmniej tą pozycję wyjściową. Na szczęście dla projektu um, udało się poprowadzić tą sprawę właścicielom praw w tą stronę, że doszło do porozumienia i projekt działa dalej. Natomiast drugi z takich ciekawych przypadków, który każdy z nas może sprawdzić na stronach Urzędu Patentowego w wyszukiwarce publicznie dostępnej, to przykład znaku Lody Ekipa. Podejrzewam, że nazwa znana również wielu odbiorcom. I tutaj doszło do sytuacji, w której ta firma czy holding, który stoi za całą tą artystyczną warstwą lodów Ekipa czy ekipy jako takiej, nie dokonał, nie, nie dokonał w czasie zgłoszenia znaku towarowego, a dokonała tego osoba fizyczna z Krakowa, która w swoim rejestrze w ewidencji działalności gospodarczej również wskazała, że produkuje lody. I dokonała to tuż po tym wybuchu medialnym związanym z lodami Ekipa. Ekipa Holding, która jakby domniemanie, z, z, zakładam, forsuje stanowisko, że to ona jest tym podstawowym czy pierwotnym właścicielem tych praw, złożyła sprzeciw w Urzędzie Patentowym, który nie jest rozstrzygnięty do dnia dzisiejszego. Od praktycznie pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mamy więc sytuację, w której prawa przysługują osobie fizycznej niezwiązanej z tym holdingiem. Czy słusznie, czy niesłusznie, to będzie rozstrzygał Urząd Patentowy, a konsekwentnie sąd. I mamy spór zawieszony co do znaku i niepewność prawną i ryzyka prawne z tym związane na ładnych kilka lat. A wystarczyło zgłoszenie patentowe, które razem z rzecznikiem patentowym możemy opracować w ciągu tygodnia, dwóch.
Czy w takim razie każda innowacja, o jakiej Pan mówił, jest zdolna do uzyskania e, klasy wynalazku, a tym samym do uzyskania patentu, czy musi spełnić jakieś warunki do tego?
Nie mamy ustawowej definicji patentu czy wynalazku w żadnej jurysdykcji, natomiast mamy cechy, które te rozwiązania dookreślają. Każdy wynalazek musi być nowy, musi posiadać poziom wynalazczy i musi nadawać się do przemysłowego stosowania.
Dla przykładu teraz branża I T jest bardzo wdzięcznym obszarem, w którym oceniamy, czy rzeczywiście wynalazki, które realizują się tak na dobrą sprawę na komputerze albo w sieci internet, na poziomie interakcji pomiędzy maszyną użytkownika a serwerem, czy tam określone rozwiązania, na przykład nowy sposób szyfrowania danych, czy nowy sposób kodowania obrazu, może być uznany za wynalazek. I rzecznik patentowy może tutaj wesprzeć te, te analizy w zestawieniu z generalnym zakazem patentowania czy, uz-, czy uznawania za wynalazki programów komputerowych. I rzeczywiście tutaj poruszamy się w bardzo ocennej i, w, i płynnej materii. Mogę podać przykład, gdzie, który jest nam też, czy może być nam bliski ze względu na położenie geograficzne. Miałem okazję uczestniczyć w projekcie, w którym uzyskano patent na poziomie europejskim, europejski patent na system wspomagania decyzji nawigacyjnych, gdzie tutaj rzeczywiście dyskusje, analizy i wymiana korespondencji z Europejskim Urzędem Patentowym dotyczyła właśnie oceny tego, czy te przesłanki wynalazku zostały spełnione, czy też nie, czyli czy mamy do czynienia z programem komputerowym jako takim, który nie podlega ochronie, czy też być może mamy do czynienia z wynalazkiem wspieranym za pomocą komputera i to oprogramowanie, które wspiera określony proces tutaj podejmowania decyzji nawigacyjnych, jest rzeczywiście jednym z narzędzi tego procesu i dlatego wynalazek jako całość powinien uzyskać ochronę. Tutaj udało się przed Europejskim Urzędem Patentowym wyargumentować, że rzeczywiście taki wynalazek powinien uzyskać ochronę. I również z perspektywy nas jako prawników jest to bardzo ciekawy przykład, gdyż w tym systemie wykorzystywane były algorytmy, które interpretowały zasady międzynarodowego prawa drogi morskiej i przesyłane były określone informacje, czy przesyłane są określone informacje dla nawigatora, który ma podejmować później na statku decyzję. To pokazuje też, że rzeczywiście ten zawód rzecznika patentowego jest, powiedziałbym, bliski takiej praktyce, bliski ludzkiemu życiu, bliski decyzjom, które przedsiębiorcy muszą podejmować i dlatego ciekawy.
To może od razu zapytam z racji tego, że znajdujemy się w Szczecinie, czyli mie- mieście co bądź portowym również. Czy w takim razie u nas istnieje rynek dla rzecznika patentowego, który zajmowałby się właśnie prawem morskim, czy prawem, nowym, prawem nowych technologii w kontekście prawa morskiego?
Jeżeli chodzi o popyt na usługi rzeczników patentowych, to na pewno osoby ze Szczecina mogą, czy wręcz powinny aspirować do, do tego zasobu, do tego zawodu. Takie jest przynajmniej moje zdanie, natomiast jest to z natury i racji tego zawodu, zawód nieograniczony aż tak terytorialnie, czyli na pewno klientela, klienci pojawią się również spoza Szczecina. Szczecin rzeczywiście ma to do siebie, że jest gro firm, które działają w branży morskiej i rzeczywiście osobie tutaj działającej na miejscu na pewno będzie łatwiej obsługiwać również rozwiązania techniczne z tym związane, jeżeli chociażby chodzi o konstrukcję maszyn, czy nawet związane z stykiem branży I T a branżą morską.
A czy widzi Pan jakieś, jakieś trendy w przedmiotach rejestrowanych przez Pana kancelarię? Czy jest jakiś schemat w tym, co ludzie chcą rejestrować?
Tak, jak w każdej, można by powiedzieć, branży pojawiają się różnego rodzaju trendy czy nowe rozwiązania. Teraz rzeczywiście pojazdy hybrydowe czy pojazdy napędzane elektrycznie również na naszym podwórku szczecińskim powodują, że przedsiębiorcy myślą o tych rozwiązaniach i również zdarzają się wynalazki z tego obszaru. My pierwszy już taki wynalazek skutecznie przeprocesowaliśmy przez Urząd Patentowy i uzyskaliśmy patent, dlatego też rzeczywiście jest to, jest to ciekawy obszar. Kolejnym z obszarów jest wzornictwo przemysłowe, gdzie jakiś czas temu można było zauważyć dosłownie wysyp wzorów przemysłowych, które dotyczyły ochrony layoutów aplikacji internetowych, wizualizacji różnego rodzaju apek na smartfony. I to też był i częściowo nadal jest jakiś ciekawy trend. Dlatego też rzeczywiście tutaj odpowiedź na to, czym teraz zajmuje się rynek, też czy, czy przygotowanie się na to, czym obecnie zajmuje się rynek, czy to z perspektywy designu, czy z perspektywy technologii, jest również elementem działalności rzecznika patentowego.
Jak wygląda ochrona praw autorskich i pokrewnych w różnych krajach na świecie? Czy na przykład patent zarejestrowany w Polsce dotyczący napędu hybrydowego będzie chronił nasze interesy w Niemczech i w Stanach Zjednoczonych, czy jednak powinniśmy jeszcze jakoś zadziałać w celu ochrony tego patentu?
Prawa własności intelektualnej ze swojej natury, natury mają charakter terytorialny, czyli jeżeli chcemy, żeby nasz wynalazek był chroniony w Polsce, dokonujemy zgłoszenia w Urzędzie Patentowym w Polsce i analogicznych zgłoszeń możemy dokonywać również za granicą. Czyli jeżeli w terminie nie dokonamy zgłoszeń w tych państwach, w których jesteśmy zainteresowani ochroną lub nie skorzystamy z jakiegoś rodzaju procedury międzynarodowej albo teraz procedury uzyskiwania chociażby patentu jednolitego, to, to patent, który chroni nas na terytorium Polski, nie będzie nas chronił na terytorium Stanów Zjednoczonych. Co oznacza, że w praktyce rzeczywiście inne podmioty mogą tam naszą technologię wykorzystywać, chyba że będziemy bazowali na przepisach związanych z, ze zwalczaniem nieuczciwej konkurencji, no ale wtedy powinniśmy na tym innym rynku być również obecni.
A jak to wygląda w Unii Europejskiej? Czy są jakieś regulacje unijne, które Precyzują tą ochronę w innych krajach poza, poza ojczystym, czy również w, każdorazowo trzeba zgłaszać w urzędach patentowych nasz, naszą innowację?
Unia Europejska, czy szerzej Europa, a w niektórych obszarach część państw europejskich, to rzeczywiście jest obszar, w którym możemy już uzyskać czy to unijny znak towarowy, czy unijny wzór przemysłowy. Możemy też oczywiście kierować naszą uwagę do poszczególnych urzędów patentowych krajowych i uzyskiwać tam uprawnienia. Możemy również uzyskać za pośrednictwem jednej procedury patent, który na koniec dnia będzie patentem krajowym w wielu państwach europejskich, a możemy też skorzystać z tej procedury, o której wspomniałem, czyli uzyskania tak zwanego patentu jednolitego, czyli rzeczywiście ten obszar Unii Europejskiej jest, można powiedzieć, naszpikowany wyjątkami od reguły zasady terytorialności.
Czyli integrujemy się, integrujemy się na korzyść przedsiębiorców i osób zgłaszających.
Co do zasady, tak.
Dobrze, więc dowiedliśmy już tak naprawdę w ciągu całej rozmowy, jak duże pole do rozwoju i pole do manewru ma rzecznik patentowy na rynku, zarówno krajowym, jak i światowym. Pytanie teraz do Pana, czy ma Pan jakieś rady dla studentów, którzy chcieliby połączyć swoją przyszłość jako prawników właśnie z prawem nowych technologii, czy w, działać w branży patentowej?
Hmm. Na pewno to, co bym zarekomendował też, bazując historycznie na tym, co ja przerobiłem w mojej praktyce, to rzeczywiście warto jest wykorzystać ten okres studiów na tyle, na ile jest to możliwe, żeby rozszerzyć horyzonty w zakresie tych bardzo różnorodnych form ochrony własności intelektualnej, e, zgłębiać przepisy zarówno merytoryczne dotyczące samych przedmiotów ochrony, jak i te proceduralne, tak żebyśmy pod koniec studiów mieli już lepsze wyobrażenie o tym, czy jest to dla nas dziedzina ciekawa, czy chcemy się w niej rozwijać i w jakim kierunku. Na pewno nie, nie będzie przeszkadzało to, że jesteśmy prawnikami przy wykonywaniu tego zawodu, a wielokrotnie będzie to pomagało, dlatego zachęcam.
Dobrze, dziękujemy w takim razie bardzo. Jeszcze raz powtórzę, że dzisiaj z nami rozmawiał pan rzecznik patentowy mecenas Rafał Malujda. Byliśmy w Cabo Cafe, któremu bardzo dziękujemy za gościnę oraz dziękujemy szanownemu Państwu za wysłuchanie tego wywiadu i do zobaczenia przy kolejnej okazji.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.